Halo, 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 biegacze do odbiegu papieskiego, gdzie jesteście? 15 sekund albo nie startujemy. Halo, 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 chętni do biegu, proszę się na linii startu zebrać. Halo, halo, bieg papieski 310 metrów. No chodzą tam. No to szybko, machać ręką i na linię startu. Stąd was wystartuję. Jeszcze tam parę osób ma dojść. Szybciutko, bo czasu się nie da wrócić. To nie replay. Uwaga! Do 310 metrów. Jeszcze tam dwie panie miały przyjść. Halo? Bieg 310 metrów startuje. Halo, halo, szybciutko buty zdejmować i na linię startu. No ta pani w czarnym, w małej czarnej. No, wszyscy są, jeszcze raz, raz, no machać rękami i wołać ich, no. Ludzie. Starzejemy się. No, szybciutko, ta pani w tym seledynie. Ta pani, co mi herbatkę robiła, proszę szybciutko na linię startu, no. Zaczynam odliczać, uwaga. Uwaga, uwaga, tam się nagrywa samo automatycznie. Do biegu, bieg 310 metrów. Proszę Państwa, proszę się odsunąć za tą czerwoną linią, tu po lewej stronie. Proszę odsunąć się. Ta pani z tą dziewczynką z żółtym balonem. Ta pani w zielonej bluzce. I proszę zejść z trasy. Tu Państwo w tym pierwszym rządku niech uważają, żeby was nie stratowali. Dzieci proszę zabrać z trasy. Uwaga! 310 metrów, ręce w górę, przygotowani? Uwaga! Do biegu, gotowy start!
Chociaż za nimi.
Kto pierwszy? Pierwszy? Kto drugi?
Ja idę na
Kto trzeci?
Trzymać oddech.
Co chcesz, Turciu?
Co jest oprócz tej worków i koni?
Ale słuchajcie, bo ja nie znam nazwisk. Kto pierwszy, kto drugi, proszę.
1. 1. 1.
Bieg papieski został ukończony, a my zapraszamy piękne dziewczyny i chłopców z Kłobucka no do myślę, wspólnej super zabawy. Zapraszamy.
Pochodzimy się tam. Sara! Już nie będę biegać. Chyba na połowie okrążenia. Ale chodźcie tu.
1, 1, 1, tak. 1, 1.
Raz,
1, 1.
raz, Raz, dwa, raz, pięknie.
Ja, no wszyscy ciągną na losowanie nagrody głównej, a ja myślałam, że wszyscy pójdą na grilla. To jak, mili Państwo, umówimy się, że po losowaniu nagrody głównej idziemy na grilla? No nie wiem. Nie wiem. Ksiądz proboszcz tam mówi, że będzie odliczał, ile osób przyjdzie, to za tyle minut będzie losowanie. Ale zobaczymy, jak to będzie. Proszę Państwa, w imieniu Akcji Katolickiej księdza proboszcza ja dziękuję już za to, że byliście, że myślę, pięknie się bawiliście, że podziwialiście swoje pociechy, pociechy sąsiadów, nagradzaliście ich sowitymi brawami, że nie szczędziliście złotówki na losowanie, na grilla, na ciasto. Myślę, że ten smaczek taki właśnie gastronomiczny Państwu zostanie i jak kiedyś, może wiosną zrobimy znów festyn, to chętnie Państwo przyjdą i znów się odliczymy i będziemy mieć dobre humory. Miło spotkać się w tak dobrym gronie, w tak dużym, przy pięknej pogodzie, przy ludziach, którzy są życzliwi. No ale księdza proboszcza nie ma, nie ma losowania nagrody głównej. Tak jak ksiądz proboszcz powiedział, no kiełbasa po prostu została, trzeba ją zjeść. Przecież no kto pomoże księdzu proboszczowi? Ksiądz proboszcz ma teraz wszystko zjeść? Albo się z Państwem umówimy na przyszły raz. Ja nie mówię kiedy. Czego zrobić więcej? Czy losów, czy grilla? A ksiądz wikary już niesie nagrody dla uczestników naszych konkursów. No i czekamy dalej. Państwo już są gotowi do grania. Tak, państwo jeszcze z music troszeczkę potrwa, zanim się zainstalują głosy, wyczyszczą, żeby dobrze grać. No ale no, nie zjedliście ten grill po prostu jeszcze jest. Jak tu będzie z waszą kondycją na te balety? Ja się naprawdę martwię o kondycję.
No. Tak, tak nam tu podpowiadają, że nie damy nagród. No ale nie, umowa jest umową. Nagrody muszą być, sponsorzy wydali pieniążki, chcieli Państwu też zrobić przyjemność, podzielić się swoją złotówką. Także to jest też wielka radość dzielenia się z innymi, z jakimiś tam dobrami, jakie się posiada. Ja tak zapytam, czy jest już lista zwycięzców konkursów, jakie się u nas odbywały? Listy też nie ma. Aha, czyli my jesteśmy jeszcze w niedoczasie, jest za trzy siódma. No to spokojnie, to mamy czas. Ja już widzę, że ksiądz proboszcz zmierza z jakimiś... Pan z pucharami jest, dziadek Tadek jest. Zostałam upoważniona do zwracania się do pana dziadek Tadek, dlatego tak sobie dworuje tutaj dziadek Tadek. Nie wiem. Gdzie nasz ksiądz proboszcz? Tak, zmierza. Ksiądz proboszcz z księdzem wikariuszem. Aj, będą miłe chwile, pełne grozy. Grozy czy napięcia? Napięcia. No kto tu dzisiaj zostanie obdarowany? A może się zdarzyć i tak, że jedna osoba będzie miała kilka tych nagród głównych. Boże, a ten puchar był przeniesiony. Ptak. Jeszcze jest ptak do losowania. Będziemy prosić pewnie jakieś dzieci do pomocy, bo tych nagród mamy sporo, w związku z tym losów też będzie.
Ja już oddaję głos księdzu proboszczowi.
Proszę Państwa, nasz festyn dalej trwa. Oczywiście troszeczkę muzyka się załamała, ale to nie znaczy, że prawda, nasz festyn się załamał. Wręcz przeciwnie. Musi być troszeczkę głośno, żeby mogło być cicho. No i odwrotnie, musi być czasami cicho, żeby mogło być później głośno. Ja chcę powiedzieć, że tak, losy się skończyło o godzinie 17. Losów nie ma, no ale za to kiełbasa jest. No, kiełbaska jest, jest kaszaneczka, są szaszłyki. Proszę Państwa, są wyjątkowe, szczególne. Wiadomo, że są za darmo, prawda, parafia otrzymała, dlatego też największe zyski z tego ma. Także tym bardziej proszę, zachęcam wszystkich do tego, żeby prawda, sobie na kolację zaoszczędzić w domu, bo po co, prawda, przygotowywać, jak tutaj można, prawda, jeść już przygotowaną, podaną, proszę Państwa, nic nie trzeba się trudzić.
I uświęconą, proszę Państwa, uświęconą ze świętego miejsca.
Tak jest. Na Kalwarii nie zawsze można zjeść sobie kolację, ale dzisiaj na pewno można.
Tak.
Co więcej, są jeszcze ciasta, także zachęcam, kawkę można sobie jeszcze szczelić na wieczór, prawda, później jeszcze będą balety, stąd też no, trzeba mieć siłę, bo do 24, przepraszam, do 22, pomyłka. Do 22 dzisiaj są balety, za chwilę będzie zespół państwa Pietrusińskich. Natomiast ja z tego miejsca chciałbym podziękować kapeli pieśni i tańca z Kłobucka. Nie wiem, czy oni tutaj są. Duże brawa jeszcze dla nich. Chcę powiedzieć, że szefową tego zespołu jest moja bratowa. Widzicie? No, także zdolną bratową mam.
Takie zdolności w rodzinie, Boże.
Prowadzi ten zespół, także to i część tych dzieci, które tutaj występowało, to są moi też bratanice i siostrzenice. Także też,
A to mamy murowane następne festyny z taką oprawą. Pięknie. A się nauczymy śpiewać?
no tak, troszeczkę się pochwaliłem. Natomiast, no inni by się chwalili, ja tylko mówię, o, bo tak może. Natomiast, proszę Państwa, chciałbym jeszcze powiedzieć, że za chwilę będzie losowanie nagrody głównej, ale jeszcze wrócę do tego zespołu. Wczoraj zespół właśnie ten z Kłobucka zajął pierwsze miejsce w przeglądzie tutaj naszym województwa śląskiego. W Częstochowie był ten przegląd i ze wszystkich kapel zajęli pierwsze miejsce. Także to mieliśmy, można powiedzieć, występ finałowy tej kapeli, prawda, bo wczoraj były przeglądy w Częstochowie, no i pierwsze miejsce zajęli.
Proszę Państwa, zbliża się już no, owoc naszych dzisiejszych rozgrywek, stąd też chciałbym, żebyśmy nagrodzili niektóre rodziny, czy też niektóre osoby dotyczące właśnie naszych biegów i również zawodów sportowych, bo innych pewnie tutaj już nie było. Rozpoczniemy od biegów Jana Pawła II. Są to biegi, które prowadzi dziadek Tadek przez G. Stąd też jeszcze raz ideę tego dzieła i za chwilę będą właśnie wręczone nagrody, dyplomy i upominki dla wszystkich biegaczy.